Pierwszy dzień świąt w Aleks T V jeden o siódmej dwadzieścia pięć Zemsta. Intrygi i zabawne perypetie Cześnika i Rejenta. O dziewiątej czterdzieści pięć Jadąc do domu na gwiazdkę. Emily i Simon w świątecznej podróży pełnej przygód. O jedenastej trzydzieści pięć Shrek dwa. Shrek i Fiona w kolejnej pełnej humoru przygodzie. O trzynastej dwadzieścia powtórka wielkiego kolędowania Jasnowice dwa tysiące dwadzieścia pięć. Najpiękniejsze kolendy i świąteczne przeboje finalistów Gwiazd Sceny. O szesnastej dwadzieścia pięć The Last Christmas, koncert z najpiękniejszymi kolendami Hamanowo dwa tysiące dwadzieścia pięć. Magiczne świąteczne utwory i niezapomniane wykonania. O siedemnastej trzydzieści pięć świąteczny blok reklamowy. Oglądaj reklamy i pomagaj chorym dzieciom. O siedemnastej pięćdziesiąt pięć opowieść wigilijna. Scrooge i duchy świąt, klasyczna historia o przemianie i prawdziwym duchu Bożego Narodzenia. O dziewiętnastej czterdzieści pięć świąteczny odcinek Gwiazdy Sceny na Gwiazdkę. Na scenie artyści z castingu i wielkiego kolędowania. Pierwszy dzień świąt w Aleks T V jeden. Emocje i świąteczna magia czekają. Minęła godzina czternasta piętnaście. Na wydarzenia dnia zaprasza Tomasz Ruciński.
Dzień dobry Państwu, witam serdecznie w kolejnym wydaniu Wydarzeń Dnia w Aleks T V jeden. To dla mnie ogromny zaszczyt poprowadzić ten program. Jak Państwo wiedzą, rozpoczął, rozpocząłem prowadzenie Wydarzeń Dnia dopiero wczoraj, dwudziestego drugiego grudnia i będę to robił do czwartego lutego dwa tysiące dwudziestego szóstego roku. W dzisiejszym wydaniu przygotowaliśmy dla Państwa naprawdę bogaty se-, zestaw informacji od najważniejszych wiadomości lokalnych z wielu miast, przez nowości programowe w naszej stacji, poważne komunikaty i aktualności z życia Aleksa T V jeden. Zapraszam serdecznie do pozostania z nami przez całe wydanie, ponieważ każdy z tematów jest niezwykle ciekawy i wart uwagi.
Z Wągrowca docierają do nas informacje o znaczących inwestycjach, które mają odmienić oblicze miasta w nadchodzącym roku. Modernizacja centrum obejmuje przebudowę ulic, remonty chodników i stworzenie nowych przestrzeni rekreacyjnych dla mieszkańców. Władze miasta podkreślają, że inwestycje te mają nie tylko poprawić komfort życia mieszkańców, ale także wzmocnić potencjał turystyczny Wągrowca. W Kalinowie mieszkańcy mogą cieszyć się nowym boiskiem wielofunkcyjnym, które będzie gotowe w styczniu dwa tysiące dwudziestego szóstego roku. Boisko będzie miejscem zarówno sportowych zmagań, jak i spotkań społecznych, integrujących lokalną społeczność. Mieszkańcy będą mogli korzystać z nowoczesnej infrastruktury, a młodzież zyska przestrzeń do aktywnego spędzania czasu. W Jasnowicach trwają przygotowania do wyjątkowych świątecznych wydarzeń dla mieszkańców w każdym wieku. Warsztaty rękodzielnicze, koncerty kolęd oraz spotkania ze Świętym Mikołajem mają wprowadzić mieszkańców w magiczną, świąteczną atmosferę. Organizatorzy podkreślają, że wydarzenia te mają integrować lokalną społeczność i wzmacniać więzi między mieszkańcami. W Salinowie Wielkim natomiast prowadzone są działania ekologiczne. Mieszkańcy angażują się w sprzątanie terenów zielonych, sadzenie drzew i promocję działań prośro-, pośrodowiskowych. To inicjatywy, które nie tylko upiększają okolice, ale także kształtują świadomość ekologiczną wśród mieszkańców, przygotowując ich na zrównoważony rozwój lokalnej społeczności. W Kołobrzegu znanym jest W Kołobrzegu, znanym z pięknych plaż i rozbudowanej infrastruktury turystycznej, przygotowywany jest zimowy jarmark świąteczny, który rozpocznie się dwudziestego siódmego grudnia dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Wydarzenie to połączy lokalnych artystów, rzemieślników oraz turystów, którzy odwiedzą miasto w okresie świątecznym. W Moronowie trwają prace nad nowym Centrum Kultury i Sportu, które ma zostać oddane do użytku w pierwszym kwartale dwa tysiące dwudziestego szóstego roku. Nowe centrum ma zaoferować mieszkańcom liczne możliwości spędzania czasu wolnego, w tym zajęcia sportowe, warsztaty artystyczne oraz wydarzenia kulturalne.
W Poznaniu rozpoczęła się nowa kampania promująca wydarzenia kulturalne i edukacyjne. Od koncertów przez wystawy po warsztaty edukacyjne mieszkańcy mogą uczestniczyć w wielu ciekawych inicjatywach, które integrują społeczność i promują lokalną kulturę. W Mieścisku natomiast wprowadzany jest program wsparcia lokalnych przedsiębiorców. Dzięki temu małe i średnie firmy zyskają możliwość rozwoju, dodatkowe wsparcie i dostęp do narzędzi, które pozwolą zwiększyć ich konkurencyjność. Program ma znacząco wspomóc rozwój lokalnej gospodarki i aktywizować społeczność biznesową. W Bolechowie trwają prace nad nowymi rozwiązaniami komunikacyjnymi. Ulepszane są linie autobusowe i budowane dodatkowe parkingi dla mieszkańców, aby ułatwić codzienne poruszanie się po mieście. W Janowcu Wielkopolskim przygotowywany jest zimowy festyn, który ma połączyć mieszkańców i wprowadzić ich w świąteczny nastrój poprzez wspólne zabawy, koncerty i atrakcje dla dzieci. W Koszalinie planowane jest modernizowanie placów zabaw i parków miejskich, aby zapewnić mieszkańcom możliwość aktywnego i bezpiecznego spędzania czasu w przestrzeni publicznej. W Zamkowie Wielkim mieszkańcy przygotowują tradycyjny jarmark świąteczny, który połączy koncerty kolęd, warsztaty rękodzielnicze i spotkania z lokalnymi artystami. To wydarzenie ma wprowadzić wszystkich w prawdziwie magiczną atmosferę Bożego Narodzenia i umożliwić wspólne rodzinne spędzanie czasu. Już od trzeciego stycznia dwa tysiące dwudziestego szóstego roku w soboty o piętnastej pięćdziesiąt pięć startuje nowy teleturniej Mistrz Zakupów. Program poprowadzi doświadczony prowadzący, a uczestnicy będą rywalizować w kreatywnych i dynamicznych zadaniach związanych z zakupami. Od planowania zakupów przez porównywa-, porównywanie produktów po zadania wykonywane w sklepach i w studio. Każde wyzwanie będzie testem sprytu, umiejętności podejmowania decyzji i kreatywności. Kto będzie z-, kto zdobędzie tytuł najlepszego mistrza zakupów i zgarnie nagrodę główną? Emocje gwarantowane od pierwszego odcinka.
Od dwunastego stycznia dwa tysiące dwudziestego szóstego roku od poniedziałku do środy o dwudziestej pięćdziesiąt pięć startuje trzecia edycja Logomanii. W tej odsłonie studio zmienia się całkowicie. Pojawiły się czerwone i zielone pulpity dla uczestników, wielki ekran L E D z animacjami logotypów, podesty z manekinami do prezentacji stylizacji oraz dynamiczne efekty świetlne, które nadają każdej rundzie ogromnej energii. W tej edycji rywalizują tylko dwaj uczestnicy, każdy zgaduje losowe logotypy, a emocje sięgają zenitu. Studio wygląda inaczej niż w poprzednich sezonach, a emocji jest jeszcze więcej. Kto zostanie mistrzem Logomanii i zdobędzie tytuł najlepszego gracza? Przekonamy się już w styczniu. Od piętnastego stycznia w czwartki o dwudziestej pięćdziesiąt zapraszamy na nowy taneczny show Tańcz z nami, prowadzony przez dziennikarza Kacpra Nowickiego. Uczestnicy będą prezentować różne style taneczne w dynamicznych, widowiskowych występach. Kolorowe studio z podświetlanym parkietem, efektownymi reflektorami i ekranami L E D sprawia, że każdy taniec to spektakularne widowisko. Kacper Nowicki na bieżąco komentuje wydarzenia na parkiecie, a publiczność będzie emocjonować się każdym występem. Od siedemnastego stycznia w soboty i niedzielę o osiemnastej startuje Aleks T V Fakty, nowy serwis informacyjny stacji, który będzie dostarczał informacji o nowościach programowych, wiadomościach z grupy Aleks T V, ramówkach kanałów Aleks T V jeden i innych ważnych wydarzeniach. Według informacji z alex t v media kropka p l wszystkie programy powstały dzięki pomysłom członków grupy Aleks T V. Mają one dostarczyć widzom świeże i aran-, angażujące treści pełne emocji i ciekawostek z życia stacji. Na święta prognozowane są umiarkowane opady śniegu, lokalnie silniejszy wiatr oraz temperatury od minus dwóch do czterech stopni. W wielu regionach pojawią się przejaśnienia, sprzyjające spacerom i zabawom na świeżym powietrzu. Zalecamy odpowiednie ubranie się na zimowe warunki, a dzieciom sanki i rękawiczki, aby święta Bożego Narodzenia były zarówno magiczne, jak i bezpieczne.
Na zakończenie chciałbym serdecznie złożyć życzenia świąteczne wszystkim widzom Aleksa T V jeden. Niech te święta Bożego Narodzenia będą pełne radości, spokoju, rodzinnego ciepła i wielu niezapomnianych chwil. Przypominam także, że w pierwszy dzień świąt Bożego Narodzenia planujemy specjalną ramówkę filmową i muzyczną. Wszystkie szczegóły znajdą Państwo na naszej stronie internetowej. Natomiast według informacji dostępnych na alex t v media kropka p l na drugi dzień świąt nic jeszcze nie jest zaplanowane, choć istnieje możliwość powtórek muzycznych programów świątecznych, które cieszyły się dużym zainteresowaniem w poprzednich miesiącach. Zachęcam do śledzenia naszej strony i pozostania z Aleks T V jeden w tym wyjątkowym świątecznym czasie.
Jeszcze dzisiaj w Aleks T V jeden o siedemnastej dwadzieścia pięć mikołajkowy odcinek Logomanii z udziałem znanych twarzy z Aleks T V jeden Joanna Kowalska, Anna Zielińska i Tomasz Ruciński. O osiemnastej trzydzieści i dziewiętnastej trzydzieści pięć dwa odcinki znakomitych podróży. A o dwudziestej trzydzieści Tomasz Ruciński zaprasza na kolejny odcinek kulinarnego programu Gotuj z Tomaszem Rucińskim. Dziś o siedemnastej dwadzieścia pięć Logomania, odcinek mikołajkowy. O osiemnastej trzydzieści i dziewiętnastej trzydzieści pięć Znakomite podróże, dwa odcinki. A o dwudziestej trzydzieści Gotuj z Tomaszem Rucińskim. Do zobaczenia świątecznie tylko w Aleks T V jeden. Informacje z grupy Aleks T V. Najważniejsze wiadomości dnia. Rzetelnie, aktualnie, bez kompromisów. Blisko Ciebie, blisko faktów. Codziennie nowe spojrzenie na świat. Wiadomości, które mają znaczenie. Nowy serwis informacyjny w Aleks T V jeden. Aleks T V Fakty. Od siedemnastego stycznia w soboty i niedzielę o osiemnastej.